Na YouTubie widziałam już chyba wszystko. sto warstw płynnych pomadek, brwi, tuszu do rzęs, lakierów do paznokci i wszystkich y, po prostu kosmetyków, a z racji, że jeżeli pamiętacie moje ostatnie filmy, to wiecie, że ja i makijaż to nie jest dobre połączenie. Ale śmiesznie wyglądał w myszce. Zdecydowanie za wysoko. One w sumie nawet dosyć podobne jak dla mnie. A za to jestem włosomaniaczką, chociaż po moich włosach tego teraz nie widać, ponieważ dopiero wstałam. To stwierdziłam, że chcę spróbować i się też pobawić w nakładanie sto warstw i będzie to olejek do włosów. Ten film oczywiście nie wniesie kompletnie nic do waszego życia i jest on tylko dla zabawy, <laughs> także miłego oglądania i powodzenia dla mnie. Ja już czuję, że mam tego za dużo. Czuję, że po tym filmie stracę połowę włosów. Która to była? czternasta? dwadzieścia jeden. Dobra, słuchajcie, jestem w równej połowie i moje włosy są tak tłuste, że czuję się, jakbym włożyła głowę do miski z olejem. Naprawdę. Zobaczcie sami. Idę umyć ręce, bo wydaje mi się, że połowa tego w ogóle olejku została mi na rękach i lecimy kolejne pięćdziesiąt warstw. Przy pięćdziesiątej czwartej warstwie stwierdzam, że chyba większa zabawa jest przy oglądaniu tego niż przy robieniu.
Ostatnie dziesięć. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, i uwaga, ostatnia. Co? Zużyłam prawie pół olejku. Dobra, i ostatnia warstwa będzie taka duża. Ale to mi się wyślizguje z rąk. Dobra. I uwaga, ostatnia warstwa. Zmywaj się. Powiem wam, że nie jestem pewna, czy to się zmyło. Okaże się po wyschnięciu, ale dam moim włosom wyschnąć samym, bo <laughs> nie chcę już ich po tym olejku katować suszarką. Ale tak jak wam mówiłam, z racji, że jestem maniaczką włosów, wszystkich jakichś odżywek, olejków, maseczek, to od razu lepiej.
Want to feel by the morning. I want to feel that you want it. Oh, let me feel what you are.